Na ścieżce freelancera. Cześć Aniu.
Cześć Elu.
Być może osoby, które nas słuchają, pamiętają ten odcinek w ramach cyklu Na ścieżce freelancera, w którym opowiadałaś o tym, jak to jest być pełnoetatowym freelancerem, czyli jak przebiegała Twoja zmiana z etatu na freelancerkę. Ja z kolei też wiem, że masz takich zmian na swoim koncie już kilka i będę chciała Cię dzisiaj o to wypytać troszkę, ale nie tylko o to. Osoby, które nas oglądają, poznajcie Anię. Ania jest specjalistką od automatyzacji biznesów, zajmuje się szukaniem i wdrażaniem najlepszych rozwiązań technicznych zgodnych z potrzebami klienta, pomaga w sprawnym funkcjonowaniu biznesu online, tak, żeby klient miał spokojną głowę i mógł sprzedawać na autopilocie. Aniu, no właśnie, wracając do tego, co zapowiedziałam, zastanawiam się, czy kolejne zmiany drogi zawodowej, czyli nie wiem, przejście w ekspertyzę albo kolejne kroki do tej ekspertyzy, bo czasem to różnie bywa, nie jest to, nie ma reguły, że to musi być jeden krok, były dla Ciebie takim samym doświadczeniem jak przejście z etatu na freelanca, może było łatwiej, trudniej? Jak to, jak to było u Ciebie?
I łatwiej, i trudniej. To jakby była trochę inna ścieżka, bo jakby przebranżowienie się z pracy etatowej na freelancera to są jedne wyzwania, a przebranżowienie się na przykład z wirtualnej asystentki na specjalistę czy na eksperta to są inne wyzwania. I były rzeczy trudniejsze i łatwiejsze. Takie najgorsze sprawy w przebranżowieniu się z wirtualnej asystentki na eksperta czy na specjalistę to jest praca z własną głową.
Mhm.
I to są takie rzeczy, którym jednym przychodzą łatwiej, drugim trudniej. Dla mnie to było bardzo trudne, bo nazywać się specjalistą już od czegoś albo ekspertem, to tak mentalnie już jest zupełnie inny poziom, ale też jest zupełnie inny poziom pracy z klientami.
Mhm.
Samo nazywanie się wirtualną asystentką, tak trochę do nazwy wirtualnej asystentki klienci zupełnie podchodzą inaczej niż do nazwy specjalisty czy eksperta. Ta praca nabiera zupełnie innego poziomu i relacji z klientem.
Mhm. Okej. Powiedziałaś, że, powiedziałam ja w sumie, że jesteś au-, ekspertką automatyzacji biznesu, e, czyli co tak naprawdę robisz? Jak wspierasz swoich klientów?
Automatyzuję biznes, <laughs> czyli,
<laughs>
czyli wyklikuję to, co klienci robią ręcznie, tak, żeby różne programy za nich to robiły. Jakby automatyzacja to jest taki bardzo szeroki zakres i ja jako automatyzację podciągam na przykład budowanie platform subskrypcyjnych, no bo to jest sprzedaż na autopilocie i takie rzeczy robię. Za automatyzację biorę budowanie sklepów online, za automatyzację biorę Wdrażanie robotów na Instagramie, żeby odpowiadały na wiadomości. Za automatyzację biorę newslettery i budowanie lejków. Za automatyzację biorę zapisywanie maili odpowiednich, tak? Czyli na przykład mail automatycznie zapisuje fakturę na koncie Google, tak? Więc to są takie rzeczy, które po prostu mają usprawnić biznes i to, co klienci do tej pory robili ręcznie, e, zastępują jakieś oprogramowania, tak? Ostatnio bardzo mocno siedzę w Zapierze, w Make'u, tam też bardzo dużo rzeczy idzie zautomatyzować. Z takich wyzwań, które ostatnio miałam, to były certyfikaty, które miały się wystawiać automatycznie do platformy kursowej, ale one miały mieć odpowiednie numery, bo to były certyfikaty P H P. Jakby WordPress nie dawał nam takiej możliwości, więc automatyzowałam to przez Zapier, tak? Czy już osoba, która robi szkolenia B H P na platformie, nie musi tego robić ręcznie i asystentka też nie musi tego robić ręcznie.
Brzmi to bardzo ciekawie. E, Okej, ale ja podrążę jeszcze ten trochę temat.
Mhm.
Załóżmy, że ja byłabym zainteresowana e, usługami, które ty robisz. E, I gdybym e, chciała zwrócić się do ciebie z takim zapytaniem o wsparcie, e, to jak ja powinnam się do tego przygotować? Nie wiem, czy do spotkania z tobą, czy w ogóle co powinnam przemyśleć, zanim e, napiszę do, do ciebie.
<clears throat> Do każdej automatyzacji tak naprawdę musisz mieć proces, musisz wiedzieć, jak ten proces ma wyglądać i wtedy można to automatyzować, bo nie ma automatyzacji bez procesu. My musimy najpierw to nawet rozrysować. Ja często z klientami to rozrysowuję, jak to ma wyglądać. Dopiero jak znasz swój proces, jak wiesz, jak on ma wyglądać, czego oczekujesz, wtedy możesz się do mnie zwrócić. Znaczy, możesz się do mnie zwrócić wcześniej, ale i tak my będziemy ten proces układać.
Mhm, czyli pomagasz w ułożeniu takich procesów.
Mhm. Tak, tak, tak.
Okej. I oprócz tych procesów, czy coś jeszcze, nie wiem, potrzebuję przemyśleć albo jakoś się przygotować do spotkania z tobą?
Zależy, czego potrzebujesz, tak? Bo jeżeli na przykład chcesz postawić platformę subskrypcyjną, to musisz mieć pomysł na tą platformę, tak? Ja, ja ci tego nie wymyślę, co ty chcesz tam subskrypcyjnie sprzedawać, a można teraz naprawdę dużo rzeczy. Ostatnio widziałam nawet subskrypcję pod pasek <laughs> gdzieś tam w internecie, że przysyłają co miesiąc. Ja akurat takich doświadczeń nie mam, bo te platformy subskrypcyjne to są przeważnie kursy albo jakieś społeczności, na przykład z dostępem do Discorda, ale to nie jest tak, że ja to wymyślę. Jakby klient musi sam sobie to wymyślić i marketingowo, i sprzedażowo, i dopiero jak ma pomysł na to, to zwraca się do mnie, co z tym zrobić technicznie, żeby to było ok i żeby działało.
Mhm, okej. A ze sklepem internetowym, z jakimiś automatyzacjami czy ze stroną, bo też chyba o tym wspomniałaś, jeśli dobrze kojarzę.
Mhm. Mhm. No jeżeli sklep, no to też pomysł na ten sklep, tak? Bo to nie oszukujmy się, Alu, i najlepiej o tym wiesz, że to nie wystarczy postawić sklepu i on tam wszystkie rzeczy będzie, będą się <clears throat> sprzedawały. Więc pomysł na sklep i, i co tam chcesz sprzedawać, to po pierwsze. Jak to ma się sprzedawać, tak przez jakie automatyzacje, czego oczekujesz, czy tam mają się automatycznie wystawiać faktury, czy chcesz raty bez banku, żeby się naliczały, więc trzeba wiedzieć, czego się chce. Ja oczywiście też podpowiadam, tak, rozwiązanie.
Mhm.
Ten pomysł klienta na ten sklep musi być i szczerze ja w tym roku odmówiłam zrobienia kilku sklepów, bo to były osoby, które właśnie myślały, że postawią sklep i to się będzie samo sprzedawać. Więc jakby popew- tak, odesłałam klientów, nie dlatego, że ja nie miałam czasu tego zrobić, ale ja wiedziałam po prostu, że nie mają społeczności na Instagramie, nie mają pomysłu, jak tych klientów pozyskiwać i jakby włożenie kilku tysięcy złotych, ja bym się czuła, że ja im robię krzywdę, tak, jakby nie mogłabym z tym spać spokojnie, więc jakby zaprosiłam <laughs> ich, żeby najpierw porozmawiała z osobami, które zajmują się marketingiem, sprzedażą, ułożyły plan i wtedy się do mnie dopiero zgłosiły.
Mhm. Mhm. E, Czyli jeś- jeśli jestem taka zielona trochę, e, dopiero chcę zacząć swój biznes online, to najpierw powinnam porozmawiać ze, z jakimś strategiem rozwoju tego biznesu, a zbudować społeczność, nie wiem, z jakimś ekspertem od, e, od reklam, a w przypadku, wiesz, ja tak się ciągnę za język, bo to są dla mnie też e, bardzo ciekawe rzeczy, a gdybym ja chciała zautomatyzować, nie wiem, e, lejek sprzedażowy, żeby nie siedzieć i nie klepać tych maili, e, wiesz, codziennie, codziennie ich wprowadzać do MailerLite'a, nie wiem, do Sendera, do GetResponse'a, czy do czegokolwiek innego.
Tak. Tak, tak, to jest, to jest super sposób automatyzacji. Ja bardzo lubię newslettery. Rozglądam się w ogóle, jak ludzie prowadzą newsletter, tak, jak tak po prostu co tydzień w niedzielę siadają, żeby ten newsletter na trzy strony w poniedziałek był, męczą się po prostu, naprawdę, bo to naprodukować tyle kontentu darmowego i ja wiem, ile to znaczy. To są godziny po prostu siedzenia i wymyślania, co zainteresuje moich odbiorców. Dlatego ja też jestem zwolennikiem automatyzacji i takich stałych sekwencji w newsletterach. Nie trzeba mieć społeczności na Instagramie, można sprzedawać tylko przez newslettery, można zbudować newsletter, który sprzedaje, ale to wszystko trzeba zrobić z głową, żeby po prostu, powiem kolokwialnie, się nie zajechać.
Mhm.
Dlatego też z klientami rzeczywiście wprowadzam takie automatyzacje do newsletterów i tych sekwencji może być naprawdę dużo. I jakby tymi powtarzalnymi rzeczami wypełniamy ten content, budujemy te lejki i oczywiście tam newsletter taki, że tak powiem, od czasu do czasu też jest ważny, ale on Nie, nie trzeba tego tak prowadzić, tak, że się po prostu zajeżdżać i, i produkować tego wszystkiego, po prostu produkować, produkować. Ja bardzo tego nie lubię i bardzo odradzam, bo można się naprawdę bardzo spalić.
Mhm, tak, ja mam taką tendencję, zresztą według archetypów finansowych, jak sobie jakiś czas temu je robiłam, jestem władczynią i buntowniczką, więc buntowniczka lubi wymyślać koło na nowo i ja bardzo lubię wymyślać od nowa i, i nie działać na automatyzacjach, chociaż um, chyba ta moja władczyni tak trochę mnie sprowadziła ostatnio do poziomu, no bo na przykład nagranie, które dzisiaj robimy na potrzeby tej konferencji, e, będzie później też recyklingowane, więc już nie robię za każdym razem i do każdego projektu koła na nowo e, i zaczynam doceniać właśnie tą e, powtarzalność e, tych procesów. Okej, no dobrze. A powiedz mi, bo zajmujesz się już konkretnym jakimś obszarem działań i o ile wcześniej w wirtualnej asyście to ty byłaś osobą, do której się delegowało, to czy ty masz teraz doświadczenie jakieś w delegowaniu, ale jako osoba zlecająca, albo osoba nawet na tym samym poziomie, albo przekazująca zadania komuś innemu w zespołach?
Mhm. Tak, ja w ogóle, mm, powiem tak, jestem Zosią Samosią i od czasu do czasu próbuję delegować. <laughs> E, czasami mi się to udaje, czasami nie. E, delegowałam, a dziewczyny po prostu się wyszkoliły, poleciały w świat. <laughs> E, ostatnie trzy miesiące byłam bardzo zajętym człowiekiem, więc mi się to nie udało, bo wiesz, Elu, że delegowanie na początku wymaga ogromu ilości czasu. Ja go nie miałam. Oczywiście, że padłam w sierpniu, tak? Miałam taki nieciekawy <laughs> czas, że padłam. I to była moja taka kolejna nauczka, że trzeba. Jakby też czekam, żeby dograć do końca września pewne rzeczy i znowu zacząć delegować. Ja bardzo lubię delegować i bardzo lubię, mm, gdzieś tam, jeżeli ktoś się też przy mnie uczy pewnych rzeczy, tak? Więc zawsze osoby, z którymi współpracowałam, też, e, wiele mogły się nauczyć ode mnie. Jestem learnerem gallupowym w ogóle, więc mm, taką trochę też nauczycielką.
Mhm. Mam
<laughs> E, I, i chcę wrócić. I jakby, mm, proszę ze mnie nie brać przykładu, że mm, w tej chwili nie deleguję, bo delegowanie jest potrzebne i gorąco wszystkich namawiam do tego.
Mhm. Powiedziałaś, że masz swoje jakieś pierwsze kroki w delegowaniu, próby delegowania i wydaje mi się, że właśnie tak to zaczyna się w wielu przypadkach, że mamy jakieś tam próby, później jakieś tam sytuacje nieudane są, albo udane, ale z jakiegoś powodu te współprace się skończyły.
Mhm.
Zastanawiam się, co w Twoim odczuciu było najtrudniejsze w ogóle w rozpoczęciu tego delegowania.
Wiesz co, ja jakby nie miałam takich trudności w delegowaniu, jeżeli to były rzeczy dla mnie, stricte dla mnie, bo jakby nawet jak wiedziałam, że to jest osoba początkująca i czegoś się uczy, to dla mnie to było okej. Jakby przyjmowałam na klatę, że może się nie udać, coś się zepsuć, że to nie będzie zrobione tak, mm, jak ja bym chciała, ale trudnym strasznie było dla mnie, jeżeli próbowałam oddać zadania dla moich klientów, bo jakby ja za to biorę odpowiedzialność i to już musiała być osoba, z którą znam się od wielu miesięcy.
Mhm.
Często było tak w ogóle, że ona gdzieś próbowała te rzeczy zrobić na mnie, tak, takie techniczne na przykład, jak, jak oddawałam i jak zrobiła dobrze, to wtedy jakby odsyłałam do klientów. Ale ja ogólnie nie mam, nie mam takiego problemu z delegowaniem, że do siebie, że coś się komuś nie uda. Ja, tak jak wspominałam wcześniej, pracowałam w H R-ze i jakby ten, ja wiem, że proces nauki kogoś e, trochę trwa. I jakby ja nigdy nie oczekiwałam tego, że ktoś wejdzie i będzie wiedział wszystko, że będzie czytał w moich myślach, że będzie umiał, e, że zrobi to tak samo jak ja. Nie musi zrobić tak samo jak ja, żeby zrobił dobrze. Moje ograniczenie w delegowaniu polega tylko na tym w tej chwili, że no jakby, żeby delegować, najpierw trzeba na to znaleźć czas.
Tak.
Potem zyskujemy ten czas, ale najpierw ten czas trzeba oddać, a tak jak mówię, ja ostatnio nie miałam czasu <laughs> na nic.
Ale też wspomniałaś o czymś, że nauka nowych rzeczy to proces i to nie jest tak, że się e, wszystko od razu umie i tak samo jak ten proces od, u, e, oceniasz u osób, z którymi współpracowałaś, e, tak samo mm, całe delegowanie jest dla nas procesem i my sami musimy sobie pozwolić i na oddanie tych zadań, i na oddanie później odpowiedzialności, <clears throat> i na rozliczenie tych osób i danie takiego realnego feedbacku.
Mm. Mhm.
A, a propos feedbacku, miałaś jakieś trudności z dawaniem feedbacku negatywnego? Bo z pozytywnym to Polacy raczej nie mają.
Nie, nie miałam. Znaczy to jeszcze raz wspomnę, z H R-u jestem i jakby to dawanie feedbacku e, uczono mnie przez dwanaście lat, tak? Ja innych uczyłam, e, jak dawać feedback, tak? Różnymi metodami, kanapki i tak dalej, i tak dalej. Więc ja po prostu jestem tego nauczona gdzieś tam i mam to wytrenowane, więc to nie jest dla mnie problem, tak.
A we współpracy z klientami korzystałaś z ich zasobów ludzkich, czy, czy ty, nie wiem, sama pisałaś maile do newsletterów, do tych automatyzacji klientów, czy, czy to był zespół klienta, jak to u ciebie wyglądało?
W tej chwili ja naprawdę współpracuję z takimi dużymi klientami, którzy mają zespół, mają, mają grafika, e, mają kogoś od mediów społecznościowych, e, mają kogoś od pisania kopii właśnie i tak dalej, i tak dalej. Ale nawet z tymi kopii zdarza mi się i z tymi klientami ustalać te maile, tak? Bo jakby okej, ktoś umie robić kopii, ale jakby może nie czuć produktu, może nie czuć do końca grupy docelowej i może nie czuć tego lejka sprzedażowego, tak? Powiem w ogóle, że bardzo trudno znaleźć dobrego kopii, który będzie miał wyczucie takie sprzedażowe.
Hmm.
Więc jakby Układanie tych maili do newsletterów to jest proces taki między kilkoma klientami, tak? To nie jest tak, że copy siada i po prostu coś pisze, tak? To jest badanie potrzeb, to jest rozmawianie z tymi ludźmi z newslettera, to jest zbieranie ankiet, informacji zwrotnych, typu nawet po kursach, dlaczego nie kupiłaś, tak? To jest mega informacja zwrotna, którą się wykorzystuje później do dalszej sprzedaży, więc no to nie są takie procesy, że jedna osoba siada i wymyśla, nie wiem, dziesięć super maili, tak?
Mhm.
Ale to jest trudny proces, ale on się potem zwraca, bo klienci ten sam produkt, tak, cyfrowy sprzedają ileś razy i my tych maili używamy i jakby taka świadomość, że one są dobre, fajne i są wykorzystane wielokrotnie, no jest naprawdę super.
Mhm. Powiedziałaś, że doradzasz w tych ścieżkach e, sprzedażowych, w lejkach sprzedażowych. Czy to znaczy, że ty e, tam rozdzielasz zadania, czy, e, czy jesteś bardziej konsultantem w tym zakresie? Chodzi mi o to, czy ty delegujesz tej osobie, słuchaj, potrzebujemy tekstów o takim, takiego, takiego i takiego do tego lejka, czy bardziej to jest odwrotnie, ktoś przynosi ci teksty, a ty mówisz, to się nadaje, to trzeba w ten sposób zredagować, a to jeszcze nie wiem, tutaj takiego tematu brakuje.
Raczej ta pierwsza wersja, tak, bo najpierw układam z klientem, co sprzedajemy, a później dopiero copy pisze maile i na końcu je poprawiamy, tak, bo to nie jest sprzedaż, to jest sprzedażowe, bo to nie porusza takiego tematu, więc to jest taki e, proces wieloetapowy, a nie wiem, jak mam się tam nazwać, czy konsultant, nie, nie mam pojęcia.
Mhm. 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 To skomplikowane, tak. W ogóle w dzisiejszych czasach nazywanie się jakkolwiek to jest e, dość trudny temat, wydaje mi się, bo możemy sobie nadać nazwę, która kompletnie nie oddaje tego, czym się zajmujemy. Tak.
No i taką dygresję tutaj wstawię, żeby się dziewczyny nie nazywały wirtualnymi asystentkami, <laughs> naprawdę. Bo jakby wiem, że w zderzeniu z klientami to dużo zmieni. A wiem, że prze-, przeważnie dziewczyny się specjalizują w czymś, nie?
Tak. W ogóle fenomenem dla mnie był boom jakichś specjalistów, którzy w pewnym momencie, nie pamiętam kiedy dokładnie, ale to już dobrych kilka, kilkanaście miesięcy wstecz, zaczęli poszerzać swoje, swój portfel usług właśnie o wirtualną asystę i zamiast nazywać się specjalistą, bo mieli umiejętności specjalistyczne już nie na juniorskim poziomie, nie na asystenckim, że dopiero wchodzisz w jakieś techniczne rzeczy, tylko faktycznie byli specjalistami i zaczęli się nazywać wirtualną asystą.
Mhm.
To, to takie zaskoczenie było dla mnie, że ktoś Być może to jest jakaś moja bańka informacyjna, ale wydaje mi się, że robił krok albo kilka kroków wstecz.
Mhm. No, dlatego tak obserwuję dziewczyny, nawet specjalistki, takie, które są naprawdę już specjalistkami w jakiejś dziedzinie. Jak piszą wirtualna asystentka, to mnie serce <laughs> boli.
O, to mamy przekaz. Nie nazywaj się wirtualną asystentką, jeśli twoje umiejętności są na poziomie specjalisty lub eksperta.
Nie no, to, to takie głupie, bo niby kwestia nazwy, tak, ale naprawdę w klientów to dużo zmienia.
Dokładnie.
Tak.
Aniu, jeszcze raz Ci dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję, Lu, za zaproszenie bardzo.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku, a jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Cześć!